Hello everybody, jestem Radosław, jestem kolarzem wybitnym i dzisiaj chciałem zwrócić Państwa uwagę tylko na jeden fakt. Zbliża się 10 dzień czerwca. No i wszyscy chyba wiedzą, co to jest za data. 10 czerwca obchodzimy Międzynarodowy Dzień Jeżdżenia na rowerze nago. Haha. Data przypadkowa nie jest, bo 10 czerwca odbędzie się też w Warszawie premiera piwa Burdel na Kółkach. Burdel na kółkach. Ktoś tam kiedyś pytał, czy jest możliwość wspólnego potrenowania z kolarzem wybitnym. No to jest. Właśnie w czwartek w Warszawie, jak ktoś będzie, to zapraszam. Piwna sprawa. To jest taka klubokawiarnia na warszawskich Bielanach i w tej piwnej sprawie odbędzie się premiera piwa Burdel na Kółkach. No jakby ktoś miał tam obawy, że za dużo na przykład zarobię na tym, no to proszę się nie martwić, ja na tym nie zarobię nawet złotówki. No dobra, no to jadziem z tym. Ale chłopaki, którzy to wyprodukowali, to na pewno obłowią się jak mało kto. Dla mnie zajebiste. Nie, dobra. No. Bo to wielkie holdingi rzemieślnicze to piwo zrobiły. Browar Spirifer i browar Greenhead. Nie jest to typowo męskie piwo.
No nie, ale takie chciałeś.
<laughs> Ale takie chciałem. No. A jakie to będzie piwsko?
Jest to piwo owocowe, lekko zakwaszone słodem zakwaszającym, bez użycia bakterii, bo chodzi nam o to, żeby nie było zbyt kwaśne, żeby było bardziej ożywiające.
To będzie Fruit Ale.
A głównie w zasypie mamy pszenicę. Jest to piwo de facto owocowo-pszeniczne
Piwo owocowe o smaku mango.
i delikatnym dodatkiem wanilii, tak żeby jeszcze podbić tą taką gładkość i kremowość.
A jakby ktoś chciał mi na przykład cztery oczy powiedzieć, panie, no gdzie to mango? No przecież tu bardziej by pasowała kalarepa na przykład. No to zapraszam.
To jest takie mango Totapuri, czyli taka odmiana z Indii, niezbyt jakoś może mocno popularna, ale bardzo jasna. Takie bardzo rześkie, lekko kwaśne.
A czy tam jakieś atrakcje będą na tej premierze? <laughs> Nie. Nie wiem, co tam mogłoby być atrakcją. Kurde. Co mogłoby być atrakcją? No jest możliwość spotkania się w gronie kolarzy wybitnych. Jak jacyś kolarze wybitni jeszcze tutaj są, to czemu by się nie spotkać? A jak nie, no to się spotkam z tymi co zawsze, no. Oni pewnie przylezą. Jak ktoś się wybiera, to proszę dajcie znać w komentarzu. No chciałem mniej więcej wiedzieć, czy tam przyjdą dwie osoby, czy cztery. No nie wiem, mam zakładać krawat, czy nie.
Żeby kupić dobry salceson, trzeba dać 20 zł. Dobry salceson jest wart 20 zł. Politycy skóry rosół jest naprawdę wyśmienity. Malkontenci.